Przejść kawałek, tak?
Tak, proszę, żebyś pan przeszedł.
O, na razie po prostu boję się jakby dać...
Mhm.
Trochę kaczkowato idę.
Okej, teraz proszę sobie stanąć.
Mhm.
I niech pan spróbuje stanąć na palcach.
O, już tu, tutaj czuję.
Mhm. Tutaj czuć, tak?
W tym miejscu opór.
Mhm.
Mhm. Dotąd mogę tak naprawdę.
Okej, sobie z boku przejdę. I gdzie pan dokładnie ten ból czuje?
E, tu czuję opór.
Mhm.
I tutaj troszeczkę mrowienie Achillesa.
Mhm. A na piętach jakby pan stanął?
E, Achilles.
Achilles.
No, czuję kłucie.
Kucie. I gdzie jest to kucie?
Tu, w tym miejscu.
Punktowo.
Mhm, dokładnie.
Okej, a tu przy kostce bocznej jakieś bóle się pojawiają?
W tym momencie nie, jeżeli...
A jakby pan stanął na krawędziach stopy, na krawędzi, ale uwaga, bo jest...
To, nie wiem, troszeczkę dalej się boję.
Mhm.
E, tutaj czuję opór duży, jakby taki... To nie jest jakby, nie jest mi kłucie, ale tak jakbym czuł, że coś by blokowało to.
Mhm. Mhm, mhm. Dobra, i to są wszystkie dolegliwości, tak?
No tak, na tą chwilę tak.
Okej, jeszcze raz niech się pan przejdzie. Może... Okej, dobra. Niech pan teraz stanie na palcach. Czy teraz jakiś ból jeszcze się pojawia?
No, jakiś taki ciągnący troszkę. Znaczy cały czas tutaj. Tu też go czuję.
Mhm.
Trochę tutaj. W tym miejscu.
Mhm.
Dokładnie. No, czuję, czuję teraz tam gorąco.
Mhm.
I troszeczkę jakby tutaj.
Mhm. A to jest ten y, ból taki, który...
Nie, tak jakby, tak jakby coś...
To, co ja tam robiłem, czy to jest ból, który jeszcze się pojawia właśnie od...
Ten właśnie nie wiem, ten możliwe, że od ucisku może być, bo tam było dość, dość ostro to uciskane.
Mhm.
Eee, ten nie, ten się widzę jakby zmniejszył opór.
Mhm. Mhm.
A tutaj jakby taki jakby coś...
Już pan też na tych palcach dużo, dużo pewniej staje.
Czy spróbować na zewnątrz?
Bardzo ostrożnie. Trzyma, niech się pan trzyma.
Tak, tyle.
Mhm, okej.
Więcej się nie odważę i to jest ból tu.
Jeszcze z boku, dobra. To to sobie dokończymy na...
Tu gdzieś, o. Chyba najbardziej go czuję gdzieś tutaj, powiedzmy.
Mhm. Na kolejnej, na kolejnej wizycie. Dobra.
O, o.
Okej, to proszę się przejść.